Cześć, witajcie, witajcie w Reserved. Chcę Wam pokazać taką fajną sukienkę. Ona jest bawełniana i tak wygląda. Jeżeli nie będzie mojego podkładu, to będzie muzyka, bo są prawa <laughs> autorskie. Takie shorty fajne. I w cenie 69 zł. I są czarne też. I kochani, taki mamy garnitur pomarańczowy. I zobaczymy, jaka cena marynarki 179 zł. Takie pomarańcze królują. Do tego mamy takie spodnie. I spodnie 109. A ta bluzeczka taka bawełniana z takimi guzikami. Stówka. I mamy takie, kochani, taką fajną, o, lecimy tutaj. Jeszcze taką pomarańczową za stówkę. I takie topy mamy. Topy są podobne w Zarze. I cena 39. I tak to się prezentuje. I kochani, kolejna rzecz, taka sukienka. Takie kolory ziemni. Kochani, jeżeli jest muzyka, to są prawa autorskie. Musiałam ją dać. Wybaczcie. O, tu mamy taki fajny podkoszulek. I tu mamy taki naturalny z takimi ptaszkami. I chcę Wam pokazać żółte, fajne spodnie. O, i bardzo fajny podkoszulek z fajnym napisem. I tak mówię do Was i nie wiem, czy będzie podkład muzyczny, czy nie. O.
To Wam pokazywałam w poprzednim filmie, ale bardzo fajnie wygląda. Jest jeszcze czarna. No i coś takiego ciekawego, innego. Za 179. I tu mamy taki ciekawy podkoszulek. I taką fajną sukieneczkę. Za 159. I ciekawą z takimi falbanami, bawełnianą. Za 49. I taki żakiet za 159.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue.
Robić i do następnego. Cześć!